Dziękuję, miłego dnia.
O panie, piątka, dziewiątka.
Co tam u ciebie słychać?
Panie, stara bieda, to dobra stara bieda, bo, nic no, bo nowej nie ma, nie? Także bardzo ładnie cię odbieram tutaj u mnie, na mojej stacji, proszę pana. I miło usłyszeć pana Grzegorza, proszę.
Dziękuję serdecznie, Papa Tango zero osiem, z tej strony jeden November Tango jeden pięć siedem. Dziękuję serdecznie, że się odezwałeś. Dla ciebie raporcik, powiem ci tak, piąteczka radyjko, troszeczkę paruje Santiago, tutaj dochodzi do piątki siedem.
No rozumiem, ja cię odbieram tutaj momentami to do dziewiątki, także to trochę pływa, ale super lecisz, jak po drucie, jak to się mówi.
No trochę Q R M-u tutaj też mam, wiesz, powiem ci.
A zobaczymy, bo ja jestem na delcie i też tam skierowana gdzieś na zachód, a ja wezmę się, przepnę na patyka, zobaczymy. Zagadaj, to zobaczymy.
No dobrze, spróbujemy. Trzeba, trzeba tutaj jakieś eksperymenty robić i próbować to, co jest możliwe.
No i teraz jestem na patyku lepiej.
O, powiem ci, że wyraźniej.
Czyli ta, wiesz, bo ty też jesteś na dogólnej antenie.
No, Grand Play jest.
I to wiesz, dlatego może jest inne odbicie fali, nie?
Roger, zgadza się, zgadza się. No ja mam tylko tą antenkę. Niestety nie mam e, możliwości rozciągnięcia żadnych linek, bo tutaj, wiesz, jestem e, na takim osiedlu małym. E, mam ogródek bardzo skromny, także e, w tym ogródku jest maszcik, e, tak jak ci chyba już kiedyś mówiłem, maszt koło, koło ośmiu metrów i na tym maszcie e, dopiero antena, także do, prawie że za czubkiem dachu e, całego osiedla jestem, także nie jestem całkowicie wychylony i, i może dlatego, no ale to tutaj, wiesz, na tych wstęgach bocznych to tyle się odbija od ionosfery, nie?
No zgadza się, bardzo ładnie leci, cały czas stabilny sygnał na tej dogólnej antenie, także lepiej cię, można powiedzieć, dzisiaj odbieram teraz na dogólnej antenie, chociaż słyszę cię też na delcie bardzo ładnie. Słyszałem tam Mariana z Pruszcza Gdańskiego, także propagacja na Polskę i poza kraj, nie?
Roger, Roger, no troszeczkę zanikło. Powiem ci, zrobię doświadczenie, bo mam jeszcze jedną antenę, Storm dwadzieścia siedem, to jest taka pałka zomowska, która jest na dachu. Zobaczymy, czy, czy będziesz mi odbierał, ok?
Nie ma problemu, przełącz się i powiedz, że jesteś na tej antenie.
No w tej chwili z tej antenki nadaję. Jak tam odbierasz?
Słuchaj, podobnie, także tam spadło może o dwa esy, ale tak samo cię odbieram, także nie mam problemu.
No to jest taka sześćdziesiąt centymetrów, nie no sześćdziesiąt, może, może siedemdziesiąt centymetrów cewki w, w takim pancerzu z grafitu chyba, czy z czegoś tam.
No rozumiem, ja znam pałki, bo mam na, nawet na bloku pałkę, tylko że na, dwu, na dwa metry mam tą pałkę.
No Józek, spadło, spadło niestety.
Dobra, to nie będziemy męczyć ucha, także Grzegorz, dziękuję za miłe Q S O, pozdrawiam, trzymaj się zdrowo i radiowo, udanego weekendu i do ponownych spotkań zapraszam. November Tango sto pięćdziesiąt siedem Grzegorz, yy, pierwszy dywizjon Józek, Papa Tango zero osiem, Centralna Polska, bye bye.
Cięło całkowicie y, pięćdziesiąt procent twojej wypowiedzi. Mam nadzieję, że mnie teraz jeszcze słyszysz, także ja też serdecznie dziękuję za miłe Q S O. Bardzo miło było słyszeć. Wszystkiego dobrego, zdróweczka przede wszystkim. siedem trzy.
No siedem trzy, teraz na delcie odbierasz mnie?